Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. Dzisiaj sobie porobimy cosik. Coś tam porobimy. Po pierwsze zrobimy sobie... Pierwsze kupimy sobie skarbonkę, bo dzięki radom widza wiem, w ogóle są nowe itemki jakieś. Uuu, perkusja? Sierp, safe? Okej, dobra, weź, kupimy sobie świnkę skarbonkę. I czy mogę ją kupić? Jakbym miał kasę, to bym mógł, a nie mam kasy. Więc muszę sobie iść po monetkę złotą. I jest ona... Dobra, no nie mogę dać jednej. Znaczy, no nie wiem, jak dać jedną. A i tak nie muszę się w to bawić. Więc tak, biorę sobie to i kupuję sobie świnkę i generalnie mam pomysł na to, bo tak, jeśli chodzi o to, to mój pomysł świetny jest taki, żeby to rozjebać, bo ona działa jak Ender Chest, ta świnka właśnie. Więc zrobię coś takiego, nie? Zamiast... Mogę ją nazwać? Nie mogę. Ma może? Jest, nazwij ponownie, ale to nie masz. Dobra, świnka skarbonka. Zamiast kasy będzie świnka. I zaraz zobaczmy sobie, czy mogę jej użyć jako... Czekaj, tak to działa? A, czemu jej nie mogę położyć, kurwa, tu? Bo musi być na takim gruncie jak na przykład drewno. O. Eee, pier... Nie, wytłumacz... Nie, dobra, działa, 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 wszystko działa. Nie wiem, czemu je tak... I teraz tak, tutaj sobie położyłem monetę i tak, żeby być pewny na tysiąc pięćset procent, tak, to jest Ender Chest po prostu. Tylko pytanie, czy, czy ja go po prostu nie mogę stawiać na przykład, nie wiem, nie mogę go stawiać na ziemi, tylko na tej platformie? Bo tak, to jest sadek. Smuteczek dla mnie. No. Dobra. To nic, no, mamy świnkę skarbonkę. Będzie to nasz kompan. I dzisiaj miałem plan taki, żeby pójść do... Yy, pójść do... Właśnie tylko kurczę, gdzie to ja miałem? A, w ulepszanku. Umieść w stojaku kryształ Eternia, żeby wywołać pod portale Eterni. Dobra. I teraz tak, ja bym chciał iść do tego ziomka i się popytać go o tą kurwa Eternię. Coś mi pierdolił.
Okej, czy to jest jakiś sto... Jest stojaczek. Okej. Tak, kupujemy stojak. I lecimy do kurwa Eternii. I nie wiem, gdzie ten portal zajebać. Może zapierdolę o tu. Na domku. Pyk. I daję kryształ. A, na otwartej płaskiej przestrzeni. Ja pierdolę, dobra, otwarta płaska przestrzeń. No, powiedzmy, że to jest otwarta płaska przestrzeń. No raczej na, da radę, nie? Powiedz mi, że tak. Okej. No a pokaż, czy jest na mapie. To jest otwarta płaska przestrzeń. Tak, lecimy tam. Lecimy na górę, dobra. I ogarniamy te portale. I jak je ogarniemy, zależy na ile nam to zajmie, to może zrobimy sobie trochę domków. Albo w następnym odcinku sobie zrobię domki. Tak, weźmiemy sobie tutaj, zabijemy te slajmy jebane. Proszę bardzo. Jebane. Okej. Kładę i pyk. Dobra. Otwartej płaskiej przestrzeni, tak? Znaczy, to nie jest definicja otwartej pła... Otwarte to jest wszystko. Kurwa, dobra. Jeszcze raz, ostatni. Hmm. Okej. Otwarta płaska przestrzeń. Może... Może zróbmy tak, nie? Dobra, wiecie co? Czy naprawdę znaczy, że po prostu muszę kurwa ten? Dobra, nie gadaj. Czy po prostu muszę znaleźć idealnie płaską przestrzeń? A, no to robimy to w takim razie. Robimy arenę dla Eternii. Więc tak, żeby ją zrobić, potrzebne mi jest drewno. No ale to drewno się znajdzie jakoś w miarę prosto. I robimy ją... Kurwa tu, dawaj, tu robimy. Otwarta, płaska przestrzeń. Więc tak, odtąd... Czekaj, weźmy sobie kurwa bloczek ziemi. Może sobie zaznaczmy może. Może, może, może. Zaznaczymy sobie, kurczę, gdzie to się robi.
O. Niech będzie... No to jest base level. Czy to jest postawię kamyk. I to będzie do... Tak, rozpierdol to. Dotąd będzie. No, robimy to w takim razie. Let's go. A jeszcze już muszę wziąć. Kurwa, jej nie biorę, a zawsze mnie to kurwa potem boli. Mianowicie jest to jedna jedyna rzecz. I nazywa ona się, jest ona w zbrojach. Hełm górnika. Biorę go. By mieć światło. Bo ja bez światła to kurwa jestem jak kret, nie? Czy jak kret? O, nie wiem jak to powiedzieć. No jest, bez światła jestem jak y, nietoperz bez uszu. O! Już nawet coś się poświeciło. Dobra. I tak, robimy, kopiemy. Gdzieś tu, nie? Nie, źle, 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 źle. Już zjebałem. Do, dobra, to jest ten. To jest poziom bazowy. I tutaj wyrównanko robimy po prostu. I powiem tak, no, ja robię tak płaską przestrzeń, to się w głowie nie mieści wręcz. No krwawy księżyc, no was... O matko, o matko boska. Ja naprawdę za... Popierdoli mnie. Ze spokoju zbudować kurwa portal, to mi się księżyc najebał. Nie, pierdolę, jeszcze to wspomagane miałem włączone, sorry. No wy kurwiaj z tego. Nie wiem, naprawdę. Wszystko musi iść ten, mi na... Mnie kurwa ten, ze, z, zniszczyć gierkę. Dobra. Chyba tu nie, dobra. Teraz zajmijmy się rozwalaniem, czy zapełnianiem tego.
Dobra, dzień dobry. No ty kurwa mać, no wypierdalaj. Daj mi w spokoju budować ten kurwa jebany portal. Czy miejsce w ogóle do portalu? Nie sam portal nawet. Fundamenty kurwa pod nie. Nie no dobra, co to kurwa, to są robaki? Pierdolisz, że to są robaki w tej grze. Są robaki w Terrarii, niemożliwe. Ja po prostu... Robaki tam są, kurwa, jakim chujem to są robaki? Wytłumaczysz mi? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, dobra, buduj to. Ty, ja zaraz umrę w ogóle, lol. Nie no, jakie lol, kurwa. Nie umrę, bo jestem zbyt, kurwa, silny na to. Zjebów jebanych. Nie mogę sobie w spokoju zbudować. Może sobie poczekamy, aż ten księżyc, kurwa, zejdzie. Nie wiem. No nie, nie czekamy. Budujemy po prostu. Dawaj. A pierdolę, no. Czekaj, daj mi jeden klocek, jeden klocek. No może w sumie być jeden taki, bo mogę przecież nie muszę patrzeć na to, co buduję. Dobra. Ty, czy to jest kurwa czaszki szkieletrona? Ej, co to jest? Panna młoda. Ty nie chcę jej... Kurwa, zabiłem pannę młodą. X D. Ty. Można założyć. Kurwa, może sobie założę. Ślubny drip. Ale najpierw kurwa ten księżyc się skończy. Dobra, no ja chcę... Nie, dobra, no kończy się księżyc. Ty już spokojną nutkę słyszę. Nie wiem, jak mocno musi być płaskie to. No raczej dosyć... No raczej całkiem płaskie to musi być, nie wiad- no wiadomo. Ale zobaczymy. Dawaj. Wyrównujemy. Nie wiem. Jakieś pagórki, które kurwa nie da się od razu tak zamurować. Denerwujące są.
Nie mogę tak o? Nie no, kontrolą to tak ciężko jest. Chociaż w sumie nie jest. Ten kontrol to nawet nie działa, mi się wydaje. No dobra, dawaj tak. Dobra. Pyk, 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 pyk. Okej, mamy taką część i ja teraz chyba się po prostu zajmę rozpierdoleniem tej górki. I wiecie co? Ja bym tego, wiecie z czego użył? Pierdolonych bomb. Mniej więcej to wszystko wysadzić. Błagam. Albo lepiej nie, nie będę używał bomb, bo się boję, że coś rozpierdolę jak debil. Dawaj, na spokojnie, to niszczymy. Wszystkie bloczki, żeby była dół, płaska, otwarta przestrzeń. I odpalamy te portale zaraz. Jeszcze będę musiał prawdopodobnie rozpierdolić młotkiem. No, ale coś też zrobię później. Nie wiem, dzisiaj budowanie kurwa tych portali będzie i chyba w następnym po prostu zajmiemy się tymi, bo nie wiem ile to potrwa. Zwłaszcza, że to robię kurwa jak debil w krwawym księżycu. Czy jak debil, no kurwa, no nie chciałem robić, nie? W krw- podczas krwawego księżyca, ale sam się kurwa na... stał. A pyk, pyk. A dzień dobry. To się, dobra, ten pagórek się udał. To się zajmijmy resztą. I tak, ja mam pomysł taki, nie? Bomba Uno. O kurwa, mi słuchawki zaczęły ten, coś gadać. Czy gadać? No bateria już ma. Trzeba będzie powoli ten podładować. O, są niestety, to są wady, to jest, no nie wada niestety, nie? Kurwa, spadł na dół. Muszę to załatać. Dobra, ale raczej dobra, daj bombę. Czy ona tutaj pierdoli się? Ej, naprawdę zaraz. A ja nie mam kabla niestety. Dawaj, pyk.
Dobra, kurwa, czekajcie. Chwileczkę, muszę się rozejrzeć, czy to jest jakieś miejsce na kabel? Nie, nie ma. Zróbmy prowizoryczny. Kurwa, wypiąłem akurat kabel. I tak dobrze, przynajmniej ten kurwa Blood Moon skończy. No. Czekaj ta, czekaj ta. Akurat to bez cięcia będzie. Bo ja no... To, co no? No tak o. No tak luksusem być... Luksusem... Fajną rzeczą, jak oglądasz filmiki na YouTube, jest to, że nie musisz się martwić o to, że cię... Że ci się po prostu, jakby to powiedzieć. Hmm, no i teraz co by to wyjebać? Czekaj, muszę ten kabel wyciągnąć, chwileczkę. Niech się ten Blood Moon kończy przy okazji. Robisz takie fikumiku. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Słuchawki ładujemy, dobra, działa. Wracamy do roboty. Trochę głupio, że przed nagrywaniem tego nie zrobiłem, ale no bywa, nie? No przynajmniej ten dobra, dawaj napierdalamy się trochę. Dawaj, come at me, bro. Dwa złotko dostałem z tego. Nice, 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 very nice. Oj, się skończył krwawy księżyc, zajebiozo. Dobra. I wracamy do kopania. Pokopiemy. Pyk. No zajebiście jest generalnie. Bo już zaraz będę miał wszystko to ogarnięte. Mogę tak automatycznie kopać niestety tutaj, bo no kurwa spadnę. Właśnie jak widać. Dawaj, dzięki, dzięki. Chociaż w sumie można trochę, bo to całkiem fajne jest to automatyczne kopanie, no. No tyle fajne, bo mogę kurczę o tak osy kopać jak na chillku.
Dobra. I mamy zrobione. I teraz pytanie. Spróbujemy bez wykopywania tych ścian. Czemu są robaki w tej grze? To nie mam pojęcia. Kurwić, jak to są. cztery dwa zero. Lol. Pierdalać robaczki. Oj, troszkę za mocno przekopałem. Ale to nic. Pyk. No i teraz po prostu kopiemy do przodu i tak do piasków spróbujemy. I odpalamy ten portal, mi się wydaje, no. Testujemy to metyrnie. Dawaj. O, jest tam. Burza piaskowa, lol. A, dziś powinno, dobra, jak to wygląda? Tak to wygląda, że ja wypierdalać chcę stąd. Całkiem jest to duże. Działa! Mamy to. Nadciąga armia starszego. Dawaj. Daj pistola i lecimy. Ty. O kurwa, sorry. A gobliny, tak? No, gobliny to tak o. Idę teraz. No i coś rozjebałem i teraz jak przejadę myszką za daleko, to mi ten. Myszka się nie blokuje na grze. Dawaj, może tak po prostu napierdalamy. Chyba tak mogę, no. Pierdolisz. Wtedy tak można. A, bo to mi niszczą, kurwy! No to tego. Daj meczykiem. Dawaj, kurwa. Napierdalaj. Nie wiem, że mogę budować. Nie wiedziałem, że nie mogę. Dawaj. A, bo to jest też timer, dobra.
Dobra, co my tu mamy? Często wykorzystana do przejawiającej się postaci. Dawaj, testujemy. Dawaj. No i fala druga. Zobaczymy, ile jestem w stanie fal wytrzymać. O taką. To niedużo jeszcze myślę. To jest endgame content mi się wydaje. Kurwa, nie bijcie bombą! No stop it! Stop it! Kurwa, stop it! Ja pierdolę! Nie, to jest too much, too much, kurwa, too much. Jo, pi- dobra. O kurwa, dobra. Co oznaczacie było? Halo? O, świadczy brutalnego pocięcia. Dobra, generalnie jeszcze chyba jestem za słaby na tą kurwa ety, eterniańską tą. Nie ma chyba chuja na razie, no. A bez kitu te sztandary teraz by się przydały na te gobliny, no. A mam jakieś? Nie, jakieś gówno mam, dobra. Czyli tak, yy, no moje itemki. To dobra, no to chyba co no. Kurwa, nie będę chyba więcej robił rzeczy, mi się wydaje, w tym odcinku, bo main event, czyli etyr, no walka z eterniańską armią, a bez kitu ja z tym czepkiem napierdalałem, X D. Dobra, nieważne. No więc w przyszłym odcinku może za, z, jeszcze raz do tego podejdę. Ale może troszeczkę się bardziej przygotuję. No albo to po prostu odpuszczę, zobaczymy. Medal obrońcy, okej. Ej, bez kitu, eter... Ty many mi zajebali. Gdzie jest mana eter? Tam. Ej, nie mam. Serio? Dobra, ale jeszcze na koniec odcinka w takim razie... O, mam słab... Mam rękę zombie, dobra. Założymy sobie suknię. O. I pyk. You got that drip. Um, ten czach jeszcze. Ej, zajebiście wygląda, dobra.
I jeszcze miałem sobie założyć jakieś... Ty, tam jakieś budki wyglądowe? Da, jakiś fajny... A co on może... W ogóle co on kup tego? Potki, da, potki wiadomo, bla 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 bla. Perkusja. Safe, okej. Wiatraczek, lina, shuriken. Ej, wiesz, nie wiem, w sumie może bym kupił perkusję. Nie, na razie nie. Daj tutaj. On jeszcze dla zwierząt, tak? Tak jest. Pozwolenie na koła. Co? A kota na koła, ja myślałem. Przeczytałem. No tutaj jakieś gówno. Jest jakiś ziomek z krawcem? On ma od drzewa. Nie, o barwniki. Łe, to chuj w to. To jest górnik. Nie, to jest bombiarz. Sorry, to jest lekarka. Znaczy nic ciekawego nie ma, no. Mogę mnie, może mnie co najwyżej uleczyć. Malarzyn. Malarzinio. No to też wyjebane lekutko. Dobra. Co ona daje? Proszki. Łe, też to nieważne. Co my tutaj mamy? A, to jest ziomek od golfa, lol. A, o kurwa, to są oszczędności moje. Nie, dobra. Ty, ale jazda. Skupić rzeczy. Da, fajne, fajne. Dobra, pistoleciarz, dobra. Kurwa, ja wiem, że wiecie, co oni robią wszyscy, ale ja nie pamiętam dokładnie. A to była ta. Ten ziomek był od czego? Od ciuchów, no. Czekaj. O kurwa, mogę jak Luffy być. Dawaj. I jeszcze se zapierniczę spodnie. Tak? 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 Dobra, dawaj. To z tego, że ich nie widać. I spierdzielam. W takim razie i kończę ten odcinek. Jeśli wam się podobał odcineczek fajny był, to daj łapkę w górę. Znaczy mówię wam, a potem mówię do widza. No nie wiem, taki zły nawyk. No ale no nic to. Jak się podobał odcinek, to daj łapkę w górę, subskrybuj, by być na bieżąco i napisz coś w komentarzu fajnego. I widzimy się za... No co nie, no jutro w sumie, czyli za dwadzieścia cztery godziny, niecałe. Bo pół godziny minęło po tym odcinku, więc no, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa, nara, elo, no. Ten tego. Pa, pa po prostu. Narka.